Nieraz wspominam ten czas, kiedy to było w modzie, by o rolnika rząd dbał lepiej niż na zachodzie, a teraz wciskają w nas.
Dobra, więc cześć, siemanko, witajcie, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. To jest seria Postępowe Gospodarstwo Rolne. W dzisiejszym odcinku będzie yy, Postępowe Gospodarstwo Rolne. W dzisiejszym odcinku będzie akcja Sianokosy. Nowy nabytek Masejek przyjechał. Do Forda Tury jest założony, a więc dobra, nie przedłużając, zasiadamy za stery Masejka. Ustawmy sobie bieg B trzy i lecimy. Za Maseja, jak dobrze pamiętam, wyszło pięćdziesiąt dwa tysiące. A do Forda, do Forda, aby założyłem przystawkę, to tam chyba pięćset złotych, bo znalazłem. Na O L X-ie pojechałem, kupiłem. Miał być początkowo no tur w nowym ciągniku. Dokładnie miał być nowy, prosto z salonu brany. Ale kasy zabrakło, <laughs> nie oszukujmy się. A nie miałem takiego ciągnika, no do takiej pracy właśnie przy zgrabianiu czy coś. Fordzik, no spoko, Fordzik, ale... Ale jednak duży gabaryt, dużo więcej palił od Maseja. Teraz porównując. Tamten ciągnik no już mogę zdradzić. Choć w sumie nie wiem, czy go czasem nie dokupię po prostu za taki czwarty jeszcze pomocniczy. Ale no to, to zobaczymy. Miał być to case. sto, sto koni równo. Masej ma sto, sto dziesięć albo sto dwadzieścia, już nie pamiętam. No, czyli no podobnie teraz mocowo to wygląda. Tylko że no Masej no to jest chyba trochę większy gabaryt. Bo case fajny, zwrotny i dlatego miał być do tura. Ale Fordzik też myślę, że zwrotny będzie w tym turu, w turze. No sprawdzimy dzisiaj na sianokosach, jak to wyjdzie. A więc zgrabianie leci. W następnym odcinku prawdopodobnie będzie już przewijanie na żniwa i no jakieś żniwa i wapno będę rozrzucał tutaj po kiszący, po trawie, na trawę. A więc wózek do wapna prawdopodobnie się pojawi jakiś. Może od tego kolegi odkupię, zobaczymy, bo może coś większego, ale chyba od kolegi. Najprościej będzie. No mówię, ten, mówię, mówię, ten co, ten co kasuje gospodarstwo. Co od niego parę sprzętów już odkupiłem w sumie.
I muszę się jeszcze go dopytać, czy, czy jeszcze ten wózek do wapna ma. Bo jakby miał, no to chyba go odkupię. Bo on naprawdę w dobrym stanie był. U niego na, na dużych hektarach nie robił. A on wiem, że dbał o sprzęt, o wszystko, no to kurde. Taki, od takiej osoby to aż chce się kupić maszynki. I sprawdzona osoba. A nie tam ktoś... Pojadę dziesięć, znaczy kurde, dziesięć, sto kilometrów. Wchodzę, patrzę, na zdjęciach mógł fajnie wyglądać, patrzę, a tu jakiś zardzewiały złom. Blacha pod spodem, może jakaś już ruda, ruda szmatem. I, i no, i złom może być, no to kurde. To ja na paliwo więcej wydam niż to warto. Tutaj wiem jaki, wiem, bo robiłem zresztą na nim. Był odcinek. No, to sami widzieliście go. Ale ja go chyba przemaluję w, w ciemno-niebieski kolor. Chyba, chyba w ciemno, bo był chyba taki jasno, już nie pamiętam, kurde. To dwa lata temu w sumie chyba nim wapnowałem, czy w tamtym. Ale na, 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 na wiosnę, no to dwa lata praktycznie. Aj, coś wałek się wyłączył. Ciekawe, ciekawe. No i co, i zasiadamy zaraz do Deutz-Fahra, poprasujemy trochę. Myślę, że pierw pojedziemy prasować siano. No bo ważniejsze dla mnie jest siano i mam... No mniej go. Znaczy no, mniej, no mniejsza trawa była i będzie raczej mniej siana z podobnej łąki, tak mi się wydaje, może trochę większa. No ale tam chcę, chcę mi się udać najpierw. Dobra, masejka mogę sobie tutaj odstawić. No i jak budowałem, przebudowywałem to gospodarstwo, tak myślałem, że czy jeszcze raz go nie przebudowywać na jakieś mniejsze? Bo duże mi się wydawało. A teraz patrząc na jakich ja maszynkach latam, to jest takie w sam raz. Czwóreczka, piąteczka. Powolutku sobie lecimy. No, zboża już dochodzą, zaraz no żniwa. Dlatego mówię, że w następnym odcinku prawdopodobnie będą już żniwa. Ale jeszcze zobaczymy, jak wyjdziemy z czasem. Wyjdę.
A no już w sumie tak jak mówiłem na ostatnim odcinku, w tym odcinku miała być żniwa, ale nadarzyła się okazja z tym Masejem, to mówię kupię. Tur, no to mówię, no już takie inwestycje i wam nie pokazać, no to tak szkoda trochę. No a przy okazji jeszcze siano, kosy się nagra. Oj, myślę, ten zestawik, no to kurde, no robotę robi. Jednak Deutz-Fahr zapoczątkował te takie mocne ciągniki moje na moim gospodarstwie. Później Fordzik. Masejek teraz też taki klockowaty. Dobra, tutaj mogę łączyć automatyczny zrzut. W sumie trochę przestawię się. Uj, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Hopa. I lecimy. czternaście na godzinę. Nie wiem, ile w tamtym sezonie latałem z to praso. Ale chyba też coś koło tego. No jeszcze tu w sumie bym mógł trochę szybciej polatać. Może polatam. Bo tu małe pokosy, ale nie da się więcej niż piętnaście. No to tak zostaniemy. No nieduże te pokosy, tu będzie mało belek. No bo już druga, ale no praktycznie jedno to miałem w prasie. Jak zaczynałem. To pierwsza belka, no to tak nieźle. Tak nieźle. Nieraz mniej dawało tych belek. No jak z tego będzie sześć belek, to będę zadowolony z tego kawałka. A myślę, że będzie. Bo jeżeli w jedną stronę jest belka, to będą co najmniej cztery, pięć, no sześć belek będzie. To będzie fajno. Faj, fajnie będzie. No i później jeszcze wlecimy w kiszonkę sprasować i, i na koniec zbieraniu tutaj siana z wóz. Kurde, w sumie no jeszcze nigdy na odcinku nie było w sumie owijania, tak teraz myślę. A owijarkę zakupiłem od sąsiada, bo sprzedawał. Bo samo załadowczo sobie kupił. Mi jest tak średnio ona potrzebna, to wam szczerze powiem. Bo tyle co ja mam tu prasowania, wszystkiego, to ja tak mi nawet szybciej. Sobie cyk rzucam, lecę po kolejno belkę. Ta mi się owinie.
I tak się przerzucamy. I nie będzie. I no już na miejscu zwożę przy okazji. Więc robię dwie rzeczy za jednym zamachem, że tak powiem. No i jakoś to wychodzi, bo tu przy, przy domu mam tę trawę, większość. No ten kawałek jakby jest dalej, ale tu będę siano. Następny pokos może tu pójdzie kiszonka. Ale to też zobaczymy, jak pogoda pokaże. Poczekamy, niech wysypie. Bym chciał jakąś przyczepę samozbierającą kupić. I jak będę kiszonkę, trawę będę przywoził przed tym. Wtedy no jeden, na jeden pokos będę chciał z jakiejś łąki zbierać przed zakiszeniem kukurydzy trawę i łączyć tak jakby to kiszonkę z trawą. A tu jeszcze dwa przejazdy. Łe, to będzie tych belek. Już co cztery. No, z siedem może nawet da. To naprawdę jestem zadowolony. No kurde, no, no spory no, w sumie nawet tych kawałek jest. Nawet szeroki, długi. No, fajny, fajny. A więc myślę, jakby trawa była większa, większa jakbym skosił, no to myślę, że dwie belki w jedną stronę by były. Albo prawie dwie. No, tu, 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 tu. Jeszcze miałem na oku przed, teraz przed kupnem Maseja renówkę. Renówkę też w okolicy miałem. W sumie no, kurde, bliżej, o, dzięki. W sumie trochę bliżej nawet miałem renówkę. Ale nie chciałem, żeby się powtarzało. Renówkę na jakiejś innej serii bym wykorzystał, wykorzystam raczej. Za ciągnik pomocniczy. Albo na tej serii na taki zamiennik Forda na przykład. W sumie za Forda jakby się renówka z czasem pojawiła i takie no już końcowe ciągniki. Takie, które już by do końca serii zostały. No więc chyba no coś tego typu się pojawi. Ale to jeszcze paręnaście odcinków. Bo w sezonie mam mm, tak, dwa odcinki sianokosów mniej więcej. To dwa odcinki. Dwa odcinki sianokosy, ze trzy odcinki. Trzy odcinki żniwne, no to już jest pięć. Jakieś wapno jeden. No dziesięć odcinków, gdzieś piętnaście, dziesięć w sezonie. No dziesięć powiedzmy.
Tutaj taki większy pokos. Opla. Tutaj fajny taki już większy pokosik się udało ogarnąć. Zgrabiony, elegancki. Tutaj to jeszcze może zgrabię sobie. Wezmę. Ops, ops. No i teraz wyjechać. Ale chyba problemu nie będzie z wyjazdem, tylko o, tutaj sąsiadka nawet mnie przepuszcza. No i tutaj jedzie. No i teraz ja jadę. Hops. Więc taki levelek jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i pasuje. Witam Marian. No i teraz wjeżdżamy tu jeszcze przy domu, tą kiszonkę sprasujemy. Czy no trawę. I te siano jednak zgrabię. Znaczy zbiorę sobie. Chyba że jeszcze czas będzie na odcinku, w co wątpię, ale może z jedną bielkę, dwie może się wrzuci jeszcze na owijarkę, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Bo nie każdy może widział. No miał sąsiad być. Miałem od sąsiada pożyczyć tego Forszlita, co mówiłem na odcinku. Ale że się nadarzyła okazja, no to tak zostało to zrobione. Myślę, że dobrze. Dobra, w sumie zapomniałem, pomyliłem wjazdy, ale polecimy teraz trochę. Zbierzemy belek. Żeby jakaś różnica była w tym odcineczku, co chwilę coś się zmieniało. No, zgrabialiśmy tutaj wcześniej, no to nie ma co pokazywać, fajnie nawet to wyszło zgrabione. No Fordzik demonem prędkości jakiś nie jest, trzydzieści na godzinę. Ale polecimy sobie tak. Może u jakiegoś sąsiada ogarnę usługi koszenia trawy. Więc jeszcze z tego by można było później nagrać odcinek do żniw. Sąsiada koszenie.
Pyk, pyk. O, nadstawki górne zdjęte, ale muszę sobie chyba kupić taką jakoś jeszcze jedno, żeby były trzy przyczepy. Jedna większość czasu pewnie będzie taka przerobiona. Może i nawet to, to zostawię na taką przyczepkę. Jakoś jeszcze kupić, no, do zboża. Bo w tej warfarmie tam mają tak ciężko zrobione te nadstawki do zdejmowania, że już nie chciałem się szarpać z tym. Dobra. No i zobaczymy, no zobaczcie, no. Fordzik? Fajnie moim zdaniem z którym wygląda. cztery L będziemy jeździć na szybkiej skrzyni. Pyk, oj. Pyk, pyk. Kurde. No. Pyk, jeszcze tutaj belka trochę na sąsiada wjedziemy. A chyba będzie dobrze. Oj. Fordzik jakieś słabe hamulce ma. Pyk, jeszcze tutaj sobie rozszerzę je. Ciekawe, czy w farmingu to się nie będzie... Eee, fajnie działa. Oj. Lekko popchniemy. Elegancko, kurde. Że ja się wcześniej w tego chwytaka nie bawiłem. Ale bym się pobawił jak na jakiejś serii w takie większe zbieranie bel chwytakiem. Na jakąś lawetę trzydzieści belek, tylko no to z czasem. Jak więcej, to pewnie by się bugowało.
Kur... No, nawet mi się buguje. Ale dobra. Tu jeszcze dwie belki. Ops. Wyjeżdżamy. Jeszcze to sobie odstawimy. I tam mam jedno i tu dwie. No, będzie jedno u góry. Ale skupienie. Teraz tutaj, żeby nie zawijać, tu sobie na ścieżkę wyjedziemy, zawrócimy. Kurde. Trochę nawiniemy. Opsa. U, trochę podniosło. Podnosi, ale nie tak jak z Zetora. Ale trochę. Siano tak waży, a ciekawe jak będzie z kiszonką, ale chyba będzie dobrze. Dobra. O, w sumie wezmę sobie, podciągnę to przyczepę tam dalej. Może kabli nie będę podpinał. Gitarowo. Idzie Fordzik. Dobra, tutaj odepnę. Tutaj na drogę wyjadę sobie. Uuu, ale urwał. A jak Ford strzeli ze sprzęgła, to nie ma sobie równych. Ale zajebiście to wygląda. Jeszcze jakby ze dwie belki były i tak.
Dobra. Jeszcze jedna łyś, znaczy jeszcze jedna belka. Już z tej strony wrzucę. Oj. Na tył może. To jest dosyć spora szczelina. Oj, no do góry. Do góry tym turem byłoby już ciężko ładować. Dobra, jeszcze zarzucimy sobie pasy. Dobra, nie będzie. Powoli. Żeby wszystko dojechało. Teraz, o, już sąsiady jadą. Chyba trzeba jak najszybciej. Dobra, lecę. O, ale poszedł. Jakby dwie takie ciągnął. Ła. Ale jak będę pola łąki, jak teraz będę miał dalej, bo mam taki zamiar dalej brać łąki, no tutaj te pole, no to chciałem, żeby tu wszystkie były moje pola. No i teraz to będzie jakoś wyglądać, ale chcę teraz, żeby no dalej były te moje łąki. Raczej tak będzie. Kurde, zobaczmy, która minuta odcinka. dwudziesta trzecia. Poprasować jeszcze bym mógł chwilę w sumie. Chwilę jeszcze bym mógł w sumie poprasować. Oj. Wolny.
dwadzieścia cztery. No i dobra, tutaj w sumie... Oj, albo tu zostawię. Pod wiatę nie będę ła-, albo dobra, pod wiatę może wrzucę. Dobra, to na razie tu. No, bo pod wiatę, no to muszę pierw tu prasę wyczyścić. Palimy rumpla. I jedziemy sobie. Jedziemy tutaj, zawijamy. I już wjeżdżamy. O, dziewięć na godzinę. Kurde, o. dwanaście, okej. No to dwanaście, można z kiszoneczko latać. W sumie czemu nie? W sumie czemu nie tutaj? No, tu myślę, że będzie dużo więcej belek, patrząc jak szybko przybywa w prasie. No. Kiszonki to będzie chyba belek sporo. Przecież ja nieraz kiszonki ja miałem aby z tej, z tej łąki. Kiszonkę. Ale tutaj to małe pokosy w sumie. Też są małe pokosiki. Więc będziemy latać tak jak tam. Pik, poprzeczniak może walniemy. Na poprzeczniaku dużo trawa tu była. Może te długie jeszcze zrobimy. Bo tutaj to nieraz było chyba nagrywane prasowanie. Dwa odcinki chyba na pewno były. A na tym długim nie było. Ale na tym długim to nie chcę tu jakoś długo. To będę prawdopodobnie ten, co teraz robię, czyli tutaj za, za domem. No to tutaj będzie no kasowane w tym sezonie. Miało być w tamtym, będzie w tym. Po tym pokosie już będzie chyba pokasowane. Gnojowice rozlewam. Gnojowice rozlewam i będzie kasowane. Gnojowicy no już praktycznie pełno mam. Już mi się wylewa. Wylewa mi się. Obornika też jest dużo. I nie wiem czy, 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 czy nie wywiozę gdzieś tam na to może to drugą łąkę. Bo tam mi się dzierżawa szykuje, to nie wiem czy tam nie wywiozę z jednego zestawu. A więc na następnym odcinku może być jakiś wywóz obornika, coś tego typu.
O, tutaj no to, gdzie przesiana trawa, no to widać. Pokosy są. O, tutaj to ta. A tam no to już, już słaba trawa. Już to czterosezonowa to już, już się wyrodziła. Tam jeszcze może się draśnie. Uuu. Ale Deutz ma co robić. Deutz ma co robić tutaj z to prasą. Szczególnie w kiszonce. Tam w sianie, no to o, tam to latał. Latał z to prasą praktycznie. A tutaj już, już czuję. Czuję już Deutz. <clears throat> No ale Fordzik. Fajny zestaw, jeszcze jedno taką samą muszę chyba kupić gdzieś. Może w gorszym stanie do wyremontowania. Coś tego typu może. Taką myślę, że zarejestrowano to za piątkę znajdę. Nie, kurde, za piątkę. Za dychę. A nie zarejestrowano za piątkę gdzieś powinna być. Tak mam nadzieję. <clears throat> No ja bym miał idealnie na to przyczepkę, kasę i trochę do podremontowania, jakieś hamulce, coś porobić. No to wiadomo, żniwa to musi być, chyba że będzie to przyczepa trup praktycznie, że całkiem. No to wtedy <laughs> to, to, to wrzucam zakładki do tej i tamta aby będzie do belek ściągania. Dobra. To by było wszystko na tym odcinku. <clears throat> Dzięki, że byliście, do zobaczenia w następnym. Zostawcie łapę w górę oraz subskrypcję na kanale. Dzięki, że byliście. Strzała, siema.